W tym odcinku Robert Jackman i jego książka Uzdrowienie zagubionego wewnętrznego dziecka. Zapraszam. I standardowo zacznijmy od tego, by sprawdzić, kim jest autor książki. Robert Jackman jest certyfikowanym psychoterapeutą, który od ponad dwudziestu lat pomaga wielu ludziom na ich ścieżce uzdrawiania. Oprócz prywatnej praktyki prowadzi zajęcia z psychoterapii na poziomie magisterskim na National Louis University w Chicago oraz moderuje grupy ambulatoryjne w szpitalach. Prowadził wykłady na temat uważności, współzależności i roli duchowości w uzdrawianiu oraz brał udział w licznych weekendach rekolekcyjnych w programie Victories for Men. Książka Uzdrowić Twoje zagubione wewnętrzne dziecko została opublikowana w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli niespecjalnie dawno, ale póki co, według mojej wiedzy, nie znalazła polskiego wydania, a bardzo szkoda, ponieważ Jackman prowadzi nas przez podejście, przyznam od razu, bardzo mi bliskie, bo tak naprawdę tożsame, czy też zbieżne z dokonaniami modelu transpersonalnego, ale to podejście Jackmana jest o tyle ciekawe, że w bardzo prosty sposób wyjaśnia, dlaczego czasem zachowujemy się, jak się zachowujemy, od czego to zależy i w jaki sposób możemy popatrzeć na nasz problem z innej strony. Ale zacznijmy od pierwszego fragmentu. W twoim sercu jest zagubione, zranione wewnętrzne dziecko, które kieruje się własną mądrością i tęskni za potwierdzeniem swojej historii oraz uzdrowieniem. Jeśli doznałeś jakiejś traumy, doznałaś jakiejś traumy jako dziecko, oto kilka rzeczy, o których musisz wiedzieć. Nic, co zrobiłeś, zrobiłaś jako dziecko, nie usprawiedliwia tego, że ktoś ci uczynił coś złego. Osoba, która robiła te rzeczy, była starsza, silniejsza i miała na ciebie wpływ. Wiedz też, że obecnie nie ma już tamtego czasu i tamte rzeczy ci się teraz nie przydarzają. Możesz jednak wyleczyć i pokonać ból. Jeśli czujesz się uszkodzona, uszkodzony, oderwany, oderwana od tego, czego doświadczyłeś, wiedz, że jest część ciebie, która jest nienaruszona i pełna. To część ciebie, do której nie dotarli, której nikomu nie udało się skrzywdzić. To ta część ciebie, która zawiera klucz do twojego uzdrowienia.
Kiedy w twoim życiu górę bierze jedynie tamta skrzywdzona część, to zawsze będzie szukała uznania dla swojego bólu. Wszyscy nosimy to, co nazywam bólem odzyskiwanym, raną, która pojawia się, gdy coś wywołuje stary ból. Głęboko pochowałeś tę znajomą część siebie, mając nadzieję, że po prostu o tym zapomnisz, nawet jeśli czasami czujesz, że nie możesz przed nią uciec. I ta emocjonalna część ciebie czuje się zraniona i przechowuje to doświadczenie jako coś, co nie jest dobre, lub w ciężkich przypadkach jako traumę. To jest pierwotne zranienie, które zastyga w czasie, więc kiedy się starzejesz, młodsza, zraniona część, która jest zamrożona, nie dojrzewa wraz z resztą ciebie. Zostaje wywołana przez wydarzenia podobne do tego, które wydarzyły się, gdy miałeś na przykład pięć lat. Ta część reaguje tak, jakby pierwotne złe doświadczenie powtarzało się wciąż od nowa. Ból powraca. Ta część ciebie zaczyna działać i albo staje się defensywna i opiekuńcza, albo zamyka się, stając się cicha i niewidzialna. Opracowałeś teraz zranione narzędzie reakcji emocjonalnej na te konkretne sytuacje. Kiedy pojawiają się ponownie, automatycznie wykorzystujesz tę impulsywną reakcję, swoje narzędzie do wyzwalania konkretnych emocji. Żeby odnieść się do tego fragmentu, nie wiem, czy wystarczy dwudziestoczterogodzinny wykład, tego jest tyle, ale spróbuję to zmieścić w olbrzymim skrócie, właśnie posługując się ideą transpersonalną, bo ona upraszcza to wrażenie. Otóż wyobraźmy sobie siebie jako odrębne osobowości. Korzystamy tutaj tylko i wyłącznie z naszej własnej wyobraźni. Czyli widzimy się w trzeciej osobie liczby pojedynczej jako kogoś, kogo dobrze znamy, dobrze mu życzymy, ale jednocześnie który, z którym się nie identyfikujemy, nie jesteśmy połączeni z tym kimś na poziomie identyfikacji z ego, dzięki czemu możemy obiektywnie zobaczyć, co się dzieje i dostrzec wszystkie meandry i złożoności tej osobowości. Te osobowości są nie tylko teraźniejsze, one również towarzyszą nam w życiu na osi czasu, powstają na przykład w przeszłości. Jedną z takich osobowości według Jackmana może być i często bywa takie zranione, skrzywdzone dziecko. I ono sobie rośnie wraz z nami, jako część naszej osobowości.
W momencie, w którym doświadczamy w naszym dorosłym życiu jakichś zdarzeń, które w jakikolwiek, nawet najmniejszy sposób wydadzą nam się podobne do tego, czego doświadczyliśmy w przeszłości, właśnie jako zranione dzieci, to na te współczesne zdarzenia odpowiemy emocjonalną strategią tego zranionego dziecka, a nie strategią dojrzałego człowieka, dorosłej osoby. I to jest jakby podstawa widzenia konfliktu wewnętrznego pomiędzy nami dzisiaj dorosłymi, a tym wewnętrznym, skrzywdzonym dzieckiem. Ale Jackman idzie trochę dalej i mówi, że to nie jest tak, nawet przy dużych traumach, przy naprawdę katastrofalnych, skomplikowanych krzywdach, że absolutnie stuprocentowy pierwiastek naszej istoty został zraniony. Zawsze jest jakaś część, nawet najmniejsza, ale taka część, której oni, jak pisze Jackman, nie dosięgli. Czyli której ten, który cię skrzywdził, lub ta osoba, która cię krzywdziła, nie była w stanie dotknąć. Jest jakaś ochroniona, malutka cząstka siebie. I ta malutka, ochroniona cząstka siebie jest tą częścią twojego wewnętrznego dziecka, które dojrzewa wraz z tobą. Różni się zaś od tego skrzywdzonego i zranionego dziecka z przeszłości, że to zranione, skrzywdzone dziecko niejako utknęło w czasie, zostało zamrożone, ponieważ karmi się swoim skrzywdzeniem. Problem polega na tym, że kiedy to zamrożone, utknięte w czasie dziecko przez całe życie koncentruje się wyłącznie na tym, by postrzegać rzeczywistość z punktu widzenia tego, czy czasem nie będzie się wydarzała mu ponownie krzywda, której już doświadczyło, to to utknięcie w czasie, to zamrożenie, o którym mówi Jackman, powoduje, że to dziecko nie dojrzewa wraz z nami. Ono się nie staje dorosłe. A to oznacza, że to zranione dziecko w sytuacjach ekstremalnych lub w sytuacjach emocjonalnie podobnych do sytuacji z przeszłości będzie reagowało w sposób taki sam emocjonalny, jak reagowało jako dziecko. I to dlatego właśnie my czasem w sytuacjach bardzo dyskomfortowych emocjonalnie, czy też w sytuacjach, które w jakikolwiek sposób są podobne do tych, których doświadczyliśmy jako dzieci, które dla nas były niemiłe i dyskomfortowe, reagujemy emocjonalnie, irracjonalnie i nic na to nie potrafimy poradzić. Moglibyśmy powiedzieć, że ta nasza emocjonalna reakcja w takich sytuacjach jest po prostu niedojrzała.
I to jest okej. Ona jest niedojrzała. Właśnie dlatego, ponieważ nie była w stanie dojrzeć. Ona nie była w stanie się rozwinąć wraz z nami. Ona nie była w stanie dorosnąć, czyli ten szkrab skrzywdzony, który siedzi w naszej głowie, on był tak zakotwiczony na tym nieszczęściu, że po prostu ominął proces edukacji, ominął proces dojrzewania. Zobaczcie, jak nieprawdopodobnie przeformatowuje to nasze spojrzenie na samych siebie i uświadomienie sobie tego, dlaczego w określonych sytuacjach my reagujemy w taki, a nie inny sposób i co więcej, i dlaczego my nie potrafimy sobie z tymi reakcjami poradzić. Odpalają się niejako bez naszej dorosłej woli, bez naszego dojrzałego udziału. Dopiero później, kiedy ochłoniemy, wtedy dopiero widzimy całą złożoność sytuacji, dziwimy się, jak mogliśmy tak zareagować. Niesamowite spojrzenie, ale posłuchajmy dalej. Nie zdając sobie z tego sprawy, często wprowadzamy ludzi do naszego życia, próbując odegrać te zranione dzieciństwo, a osoba, którą wprowadzamy do naszego życia jako naszego partnera, często ma podobny rodzaj zranienia, które dokładnie rozumiemy z naszego dzieciństwa. To jest źródło wzoru poślubienia naszej matki lub ojca. Nieświadomie próbujemy uzdrowić tę część, ale przegrywamy z naszymi impulsywnymi reakcjami. To narzędzia, których używamy, kiedy reagujemy na sytuację z naszej zranionej części, kiedy reagujemy impulsywnie zamiast dojrzale. Stają się naszymi podstawowymi reakcjami na wydarzenia, których doświadczamy w życiu. Te impulsywne reakcje rozwinęliśmy z biegiem czasu jako dzieci i młodzi dorośli i stały się one częścią naszego zbioru narzędzi do reagowania na zranione reakcje emocjonalne, które można wykorzystać w razie potrzeby. Te impulsywne reakcje przenosimy ze sobą w okresie dojrzewania i młodych dorosłych, a także w naszym dojrzałym dorosłym życiu. Nieświadomie używamy tych impulsywnych narzędzi, nieświadomi tego, w jaki sposób wzmacnia to nasze przetworzone dramaty bólowe, bo wszystkie one pojawiają się, by w rzeczywistości wyłącznie wspierać zranioną narrację twojego zagubionego wewnętrznego dziecka. Ta część kieruje się tylko tym, by nigdy więcej nie zostać zranionym. Nie chce, by coś złego się wydarzyło, jest więc stale przestraszona i zamrożona w miejscu. Nie rośnie ani nie dojrzewa. Zraniona część żyje raczej w stanie strachu niż w stanie zaufania i zaczyna dominować w emocjonalnym krajobrazie. Oparte na strachu zranione ja atakuje każdego, kto próbuje pomóc, nawet tych, którzy są życzliwi. Ta część defensywnie strzeże dawnego zranionego dziecka, wierząc, że inni są przede wszystkim zagrożeniem.
I to ci dopiero wyjaśnienie, dlaczego w naszych związkach tak często czujemy się zranieni, nawet wówczas, kiedy nasi partnerzy nie tylko nie chcieli nas zranić, ale wręcz chcieli nam pomóc, chcieli nas zrozumieć. Dlaczego tak często irracjonalnie reagujemy i dopiero po jakimś czasie dochodzimy do tego, że nasze reakcje były nieadekwatne? Kluczem według Jackmana jest przyjrzenie się sobie na spokojnie, ale nie z perspektywy zranionego dziecka, które w sobie nosimy, ale z perspektywy tego drugiego, tego, o którym zapominamy, którego nie dostrzegamy, bo jest zazwyczaj cichszy, mniej krzykliwy, mniej hałaśliwy, mniej upierdliwy, chciałoby się powiedzieć. A mówię tutaj o tym reprezentancie tej części, której nigdy nikomu nie udało się skrzywdzić. I kluczem, tak jak mówię, jest zauważenie tego z perspektywy którego z nich, której z tych osobowości my reagujemy, na przykład w naszych relacjach z innymi ludźmi. Czy z perspektywy tego zranionego dziecka, które wszędzie widzi krzywdę i wszędzie widzi strach o to, że może zostać ponownie zranione, czy też jesteśmy w stanie reagować z perspektywy tego drugiego dziecka, które dojrzewało wraz z nami, które uczyło się systemu emocjonalnego, które uczyło się, jak prawidłowo reagować, by znowu nie ranić innych. I dopiero wtedy, kiedy jesteśmy w stanie uczciwie i głęboko odpowiedzieć sobie na to pytanie, z którego źródła są nasze reakcje, dopiero wtedy zaczynamy po pierwsze rozumieć, dlaczego tak reagujemy, a po drugie otwierają się drzwi do uzdrowienia. To tędy prowadzi droga do wyjścia, tędy możemy się uratować. Posłuchajmy dalej. Kiedy oddasz głos wyłącznie tej zranionej części siebie, będzie się radować, ponieważ ból w końcu zostanie usłyszany. Dotąd twoje zranione dziecko próbowało komunikować się z tobą poprzez wszystkie impulsywne reakcje, których używasz, poprzez emocje, które powstawały tam, gdzie niespecjalnie był do nich powód. Wysyłało kody, czerwone flagi i syreny, ale prawdopodobnie je zignorowałeś, zignorowałaś, nie wiedząc, co oznaczają i co z nimi zrobić. Dysfunkcyjne sposoby, w jakie wchodzisz w interakcję z innymi ludźmi, to twój ból i zranienie wychodzące z wewnętrznego, zamrożonego w przeszłości dziecka, które w ten sposób próbuje się komunikować z tobą i z innymi. Prędzej czy później nierozumiane, zranione emocjonalne dzieci stają się zranionymi emocjonalnie dorosłymi. Nawet jako dorośli czasami reagujemy impulsywnie na wydarzenia zewnętrzne, a później wstydzimy się zarówno naszych emocji, jak i swojego zachowania. Uświadomienie sobie narzędzi reakcji impulsywnych i obdarzenie ich odpowiednim szacunkiem i troską może wydawać się sprzeczne z intuicją, ale pomaga przystosować się, zareagować i nawigować i zrozumieć ból, którego w przeszłości doświadczyliśmy.
I to kolejna niezwykła rzecz, którą otrzymujemy od Jackmana, a mianowicie informacja o tym, że te nasze impulsywne reakcje, których później się wstydzimy, których później żałujemy, nad którymi nie panujemy, one tak naprawdę są okrzykami rozpaczy tego zranionego dziecka, które nie ma innej możliwości skomunikowania się dzisiaj z nami, jak poprzez te akty irracjonalnych emocji. To jest jedyny system, to jest jedyny okrzyk, który do nas dociera. To jest jedyna komunikacja, którą odbieramy. To wyobraźmy sobie, jakby to zranione dziecko siedziało w takiej wygłuszonej klatce. Czasem w filmach szpiegowskich widzicie takie klatki, w których ludzie rozmawiają, one są tak specjalnie skonstruowane, żeby nie dawało się podsłuchać. Więc one są absolutnie dźwiękoszczelne i żaden dźwięk nie jest w stanie wyjść na zewnątrz. Teraz wyobraźmy sobie, że w tej klatce umieszczamy to zranione dziecko i ono próbuje się skomunikować, ale nie jest przez nas słuchane. My je zamiatamy pod dywan. Chcemy o nim zapomnieć. Chcemy się go pozbyć. Chcemy przestać się tym przejmować. Chcemy, żeby to przestało zarządzać naszym życiem, więc tego po prostu nie słuchamy. Więc jedyną szansą na komunikację z nami to zranione dziecko ma poprzez właśnie te irracjonalne zachowania emocjonalne, te nasze wybuchy, których nie kontrolujemy. I my powinniśmy szczególną uwagę zwrócić właśnie na te chwile w naszym życiu i zadać sobie pytanie, jaki rodzaj komunikacji za tymi impulsowymi reakcjami stoi, czy czasem właśnie tam ktoś nie próbuje pukać w sufit tego dźwiękoszczelnego, tej dźwiękoszczelnej kabiny, dźwiękoszczelnego pomieszczenia, żeby się z nami skontaktować. Czegoś od nas chce, czegoś potrzebuje. Potrzebuje zrozumienia, potrzebuje dostrzeżenia, ale to, co najważniejsze, potrzebuje się skomunikować z dojrzałą osobą, by znaleźć w niej oparcie. I o tym właśnie pisze Jackman w kolejnym fragmencie, czyli w tym, który mówi, a jakie jest wyjście z tej sytuacji. Posłuchajmy. Każde dziecko chce usłyszeć, że wszystko będzie dobrze. Dorosły może nie zawsze wiedzieć, czy naprawdę będzie dobrze, ale dorosły niesie ze sobą tę pełną nadziei siłę dla dziecka. Dorosły może wziąć na siebie odpowiedzialność za powiedzenie, że wszystko będzie dobrze, ponieważ dorosły zrobi wszystko, co w jego mocy, aby było dobrze dla dziecka. Niech to stanie się dla ciebie twoją najwyższą intencją. Po prostu bądź dla siebie wyrozumiały, wyrozumiała i bądź dla siebie delikatny, delikatna. Twoje odpowiedzialne, dojrzałe, dorosłe ja jest jak wewnętrzny, kochający i opiekuńczy starszy brat lub siostra.
To najlepsza część ciebie, na którą zawsze możesz liczyć. Że zrobi właściwą rzecz, kiedy pojawi się ponownie ból z przeszłości. Że ustali właściwe emocjonalne i funkcjonalne granice, w ramach których zraniona część może ustanowić zranione narzędzia reakcji emocjonalnej i reakcje impulsywne oraz zintegrować się z odpowiedzialną dorosłą jaźnią. Te granice właśnie tworzą pomost dla zranionej jaźni, aby dorosnąć emocjonalnie i uzdrowić zranioną odporność. Zawsze będziesz pamiętać, co ci się przydarzyło. Ale twoje doświadczenia i twoja oś czasu należą wyłącznie do ciebie. I mimo że twoje wspomnienia zawsze będą z tobą, możesz sprawić, by już nie były na pierwszym planie. Cudowne przesłanie i absolutnie genialna książka. Bardzo, bardzo wam polecam. Sierpień dwa tysiące dwudziestego roku, Robert Jackman, Uzdrowienie twojego zagubionego wewnętrznego dziecka. To tyle. Pozdrawiam i do następnego razu.